Pole przekroju osiowego walca jest równe trzydzieści centymetrów kwadratowych. Należy obliczyć pole powierzchni całkowitej tego walca, jeśli wiadomo ponadto, że średnica ma długość sześć centymetrów. Dobrze, zacznijmy rozwiązywanie tego zadania od narysowania figury, której pole powierzchni całkowitej mamy obliczyć. Mamy w takim razie walec. Zacznijmy może rysowanie od jego górnej podstawy. No i tutaj będziemy mieli jeszcze na dole drugą podstawę. Dobrze, najpierw rysujemy teraz krawędzie boczne. No, powiedzmy, nie jest może jakoś bardzo piękny, ale przyjdzie walec i wyrówna. No dobrze, w każdym razie mamy narysowany pewien walec i teraz tak, w naszym zadaniu mamy podane, ile jest równe pole przekroju osiowego tego walca. Co to jest przekrój osiowy? Otóż jeżeli sobie wyobrazimy płaszczyznę, która przecina nam ten walec, płaszczyznę prostopadłą do podstawy, która przecina nam ten walec tak, że zawiera w sobie oś obrotu tego walca, czyli jakbyśmy narysowali tutaj oś obrotu tego walca, czyli tutaj te w środku te, ten kawałek, o, to płaszczyzna, która zawiera tę oś obrotu, nazywana jest, przekrój tego walca, który w ten sposób otrzymamy, nazywany jest właśnie przekrojem osiowym. Czyli jest to pewien prostokąt, możemy go sobie tutaj narysować. Będziemy mieli właśnie płaszczyznę, która przetnie nam ten walec i ta płaszczyzna po przecięciu da nam właśnie ten prostokąt. I ten prostokąt ma jeden bok długości takiej jak wysokość tego walca, oznaczmy sobie h, a drugi bok to, jeżeli tutaj oznaczymy małą literą r promień okręgu, który stanowi podstawę tego walca, no to ten drugi bok ma długość dwa razy r, ten bok tego prostokąta. Dobrze, przypomnijmy, zanim zaczniemy tutaj dalej liczyć, jak w ogóle należy policzyć pole powierzchni całkowitej takiego walca. Otóż pole powierzchni całkowitej tego walca to jest pole powierzchni bocznej dodać dwa razy pole podstawy tego walca. Przy czym pole powierzchni bocznej obliczamy z wzoru, że jest to powierzchnia takiego prostokąta, które jedno, jednym bokiem jest nasza wysokość, czyli będziemy mieli pole powierzchni, może napiszmy tutaj pole powierzchni bocznej, to jest h razy, na drugi bok tego prostokąta to jest długość obwodu tego okręgu, dodać, czyli mamy dwa razy pi razy r.
Dobrze, na razie jeszcze nie znamy niektórych wielkości tutaj, ale spróbujemy je za chwilkę policzyć. Dobrze, natomiast pole powierzchni, pole podstawy, pole jednej podstawy, no będziemy obliczać jako pole tego okręgu, czyli po prostu pi razy r kwadrat. Dobrze, w takim razie teraz tak. Co jest nam znane w zadaniu? Wiadomo jest, że średnica tego walca jest równa sześć centymetrów. No to znaczy, że dwa, zapiszmy to może na żółto, średnica, czyli dwa razy r jest równa sześć centymetrów. No to znaczy, że promień tego okręgu, który jest w podstawie, ma trzy centymetry. Dobrze, to już jedną rzecz znamy, czyli już potrafimy podstawić tutaj do, tej, do tych wzorów to miejsce. Natomiast potrzebujemy jeszcze również wysokość tego, tego walca obliczyć. No tę wysokość obliczymy korzystając z faktu, że my znamy pole przekroju osiowego. Tak jak powiedzieliśmy, pole przekroju osiowego to jest pole tego prostokąta, a my wiemy, że pole tego prostokąta jest równe iloczynowi długości jego boków, czyli mamy jeden bok ma długość h, a drugi bok ma długość dwa r, czyli razy dwa r. No ale my mamy podane w naszym zadaniu, że pole tego prostokąta, czyli pole tego przekroju osiowego jest równe trzydzieści, a po drugiej stronie mamy tak, h jest nieznane, natomiast dwa r jest również podane, to jest średnica i ma długość sześć. No i wystarczy teraz podzielić obustronnie przez sześć i otrzymujemy, że wysokość w takim razie musi być równa trzydzieści przez sześć, czyli pięć centymetrów. No w takim razie możemy sobie teraz obliczyć w naszym zadaniu, ile jest równe pole powierzchni bocznej. Jest to pięć razy dwa razy pi razy r, a r u nas to jest trzy. Czyli mamy trzydzieści razy pi centymetrów kwadratowych. Zapiszmy tutaj te jednostki również centymetrów kwadratowych. Natomiast pole jednej podstawy, no to jest pi razy r do kwadratu, czyli razy trzy do kwadratu, czyli dziewięć pi, również centymetrów kwadratowych. Więc wracając do tego, co mieliśmy policzyć w naszym zadaniu, pole powierzchni całkowitej to jest pole powierzchni bocznej, czyli trzydzieści pi dodać dwa razy pole podstawy, czyli mamy dodać dwa razy dziewięć pi. Czyli to jest trzydzieści dodać osiemnaście, czyli czterdzieści osiem pi centymetrów kwadratowych.
Zakreślmy tylko tutaj. To jest, stanowi to odpowiedź do naszego zadania. Pole powierzchni całkowitej walca, które rozważamy w naszym zadaniu, jest równe czterdzieści osiem razy pi centymetrów kwadratowych.